Rajd na orientację PoWsiNoga to jeden z najtrudniejszych rajdów, w jakich braliśmy udział do tej pory. Na 100% rajdów, w których braliśmy udział w Powsinodze, zabłądziliśmy. Czy tym razem będzie inaczej?
Nie.
<laughs> Tym razem też zabłądzimy. Zrobimy wszystko, żeby tak było. Tradycji musi stać się zadość.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Dobra. Od czego? Dobra, stąd. Które jest pierwsze z Państwa zaczyna?
A ten pan rzuca, będzie na niego.
To ten pan, proszę bardzo. <laughs> Zadanie jest to, musi się zatrzymać.
Brawo! A, super.
Zapraszam. Każde nadepnięcie to jest strata pół punkta. Mąż nie trzyma za rękę, ale
Pół.
Ojej.
mówi lewo, prawo i tak dalej.
Tylko mówię. <clears throat>
No.
Startujemy.
Dobra, 6 kroków prosto.
Robić małe kroczki polecam.
2, 3, 4, 5, 6. A, dobra, jeszcze 4 prosto. 2. Stop, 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 stop.
No, a teraz?
Idziesz. No idziesz, dobrze, idziesz.
O Jezu, jak strasznie, faktycznie tak się czuję dopiero, jakbym była pod wpływem.
Mistrzostwo świata. Po prostu.
Dobrze idę?
Tak.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
I?
Dobra, uwaga, teraz masz słupek po prawej, to więc, ale to ominiesz. Idź prosto.
Tak, a tu się linka mi zjeżdża.
No stój.
Dotknęłam?
Nie, było blisko.
Mały krok zrób. Mały krok.
Zaczęło się chodzenie na skróty. Tak kierownik wyprawy zarządził. Mamy, ale godzinę jeszcze nie przyszło. Tak. Mam pomóc, tak? Tak, zjemy i będziemy szli. Masz mapkę? Ja mam.
Piesek ma najlepiej, bo jak się zmęczył, to pani go wzięła na rączki. O, proszę.
A potem mniej pan weźmie i dzieci, i pieska.
O. O.
A dzieci kto weźmie na rączki?
No mówię, że pan. No tata.
Pan dzieci weźmie na rączki.
Pan tata.
Przerywamy w tym miejscu transmisję. Jakieś zakłócenia są.
Dzwoń po Tymka.
Podsumowując, bo zbliżamy się do mety. Znaleźliśmy siódmy punkt. Niezwykle tajemniczy. Dostępny tylko dla nielicznych.
Czyli dla wszystkich.
Na ambonie.
Nie, pod amboną.
Pod ambonem. A mógł być na ambonie?
Tak, no trzeba było jeszcze wejść. Nie, nie trzeba było. No dobrze, ja śpiewałam.
Ja tańczyłem.
Ty grzyby zgadłeś.
I ptaki zgadłem.
I kołem rzuciłeś.
Kormorana i czaple.
Ale sukcesów masz dzisiaj.
Ty po pijaku chodziłaś i pewnie się dobrze poprowadził.
A ja po pijaku chodziłam.
Jest za dużo.
Ja byłam niby po pijaku, a ty mówiłeś do mnie w lewo zamiast w prawo. To jest ciekawe zjawisko. Tak, bierzcie się.
Zaczniemy wręczać te nagrody, to powiem jedno, że ponieważ brałam udział w tym rajdzie, przeszłam całą trasę, na co są świadkowie, to wiem, jaki to był trud i oprócz tego, że gratuluję tym, którzy znajdą się na podium, to gratuluję wszystkim, którzy przeszli tą trasę i mieli z tego dobrą zabawę.